Namalowałaś w ogóle kartkami? Malowałaś.
Hejka.
To zamkniemy te kartki. Zostawiamy na później.
O Jezus. Co dzisiaj jest? Co?
Co ty masz jutro za lekcję, co? Rzeczy ma.
Wstajemy, wstajemy, wstajemy. Dobra, Wiktoria, uspokój się, uspokój. Chcemy tylko do hotelu. Muszę spakować siebie, męża, ubrać ładną stylówkę, piżamę. Dobra, nie mogę być spokojna ja. Ja spokojna być nie mogę. A dobra, paletki nie... A dobra, kosmetyków nie biorę. Po co mi one, jak będziemy tylko na wakacjach? Będę mogła sobie wszystko okularami zakrywać. A zobaczcie. Bo po urodzeniu dzieci nie doradzali mi jakoś tam jakichś cudów wyczyniać. Jedziemy na 3 dni, 4 noce i 3 dni. Okej, ja już jestem spakowana. No, ty bluzko. Wstawaj, dziadzie. Nie jestem dziadem. Jesteś. O, i jeszcze mój telefon. I muszę iść spakować dziewczynki. <clears throat> No dziewczynki mają tutaj coś pomeblowane. Dziewczyny, pakujcie się. Mamo. O, koc. Tola. Dobra. Pakuj się, ruszaj się, ruszaj się ty draniu. Ruszaj się, ruszaj się, ruszaj, ruszaj. Na 3 dni jedziemy. Spakuj sobie 3 ciuchy. Oj, nawet więcej nie mam. 3 ciuchy? A no tak, są 3, tylko że jeden tam poszedł. Dobra, mama powiedziała, że mamy się pakować. A na ile dni? Pola, można to tak określić, że jedziemy na dni. Dni, dni, dni. No jedziemy na 4 dni. Ej, faktycznie jedziemy na 5 dni jednak. Boże. Tola, jeszcze weź 2 ciuchy. No 5 ciuchów weź. 4, 1, 2, Okej, mężuś, bierz. I czekamy, bo córce, no jedziemy pociągiem. Pociąg? <coughs> Mamo, mogłaś przypominać, że jedziemy pociągiem. Ej, a tu co robi ojca piżama? Tato! <coughs> Co tu robi? Ja u mnie twoja piżama. To Toli piżama. Tola! Twoja piżama. No tak, moja. Tola, jak co ty siedzisz? Pakuj się. A gdzie jest mój telefon? Tu jest, na biurku. Ile jedziemy? 5 dni. Okej, to dzisiaj założę. Piżamę spakuję. Okej. To jestem spakowana, tylko jeszcze wezmę sobie bidon. O Boże, bidon! <clears throat> Dzięki Tole, że mi przypomniałaś o bidonie. No proszę, Tolka. Polka, Jezus. Już się myli nam, prawda, Tola? Pola. Jezus. No, myli się. Dobra, 5 ciuchów to tyle. No i dać o tyle ciuchów tu. Dać tyle. Tutaj dać tyle. Dobra, o jeden więcej. Nie, tego chcę spakować, a tego zostawić. Dobra, żartuję, przecież o tak robimy. Bawimy się dobrze. Bawić się dobrze. Tej bluzy nie chcę, do śmieci ją wezmę. Proszę. I ten odcinek już trwa 5 minut. Jak ja to robię? Pewnie po prostu mam fajne filmiki. No i tym trafem zostaje mi jeden ciuch. Czekaj, muszę zobaczyć, czy ładnie wyglądam w tym moim berecie. Lepiej wyglądałam w berecie, czy jedno i drugie. Poza tym ten beret jest mamy Pola. No dawać mi mój berecik, piękny berecik. Dobra, mamuś, jesteśmy. Dobrze, dziewczyny, to jedziemy pociągiem do naszego... O Jezu, co to jest za ubiór? No, normalnie się ubiera. No właśnie, moja córka się normalnie ubiera. A co to za bluza, krótkie spodenki, luźna bluzka? Tylko pani elegancko. Ty się, babo, nie czepiaj. O!
O, dziewczynki, wchodzimy. Dobrze, no. Dobrze, mamo, wchodzimy. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ile masz Pola ciuchu? A ile mam mieć? 5. 3, 4. O nie, o nie. Nie wzięłam piąt... A no tak, ja tutaj mam piąty ciuch. No, mam 5 ciuchów, proszę. Dziewczyny, ale my nie tutaj, my tam. O, będziemy jechać jeden dzień? Nie, ale... Zajęliśmy wam tutaj pokój, bo wiecie, że lubicie sobie czasami w podróży pospać. O, a co było mieć nasze siedzenia? Trudno. Dobrze, jedziemy. Dobra, tutaj sobie zamknę te okna. Dziewczyny, chcecie już iść spać? No, jestem zmęczona. Ja też. Proszę pana. No słucham. A może pan zgasić wszędzie światło, bo chcemy już iść spać z całą rodziną. Dobrze. Zgaszanie świateł! Proszę uważać, żeby się nie wywrócić czasami i nie znaleźć drzwiczków pana Krampeta. Jakiego Krampeta? Boże, co im w głowie już nastąpiło? O Jezu, wyłączali światła. Nie ma żadnych świateł. Nawet pociąg nie ma świateł. A my tutaj zaśniemy. Czyli papa. O Jezus, o Jezus, o Jezus! Już wysiadamy, wysiadamy, wysiadamy! Dziewczyny, wstajcie! Wstawajcie, wstawajcie, wysiadamy! Dobra, dobrze, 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 wsiadamy.
Dobrze. Przystanek, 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 przystanek Jastrzębia Góra. Okej, jedziemy do hotelu w Jastrzębiej Górze. Dobrze, chodź. To lecimy. Mamo, tato, bardzo tu wygodnie. Córciu, złaź z tego pola. I Tola.
Jak zaśpiewam
Mamuś, piękny hotel mamy.
piosenkę, to leci.
Piękny, jejuś. Jak ładnie tutaj. O Jezu. Okej, już szafkę poprawiłam. Dobrze, dzieci? Tu jest moja i tu jest taty i moja szafa.
Fajnie latarnia, mamo, ten nie?
A wy macie taką normalną szafę.
Specjalnie zrobiłam dla ciebie ten samolot.
Mhm, dzięki.
Dobra, przebiorę się w coś luźniejszego, a potem zostawię sobie ten ciuszek i będziemy iść na miasto, no to go wezmę. Dobrze, dzieci, ja sobie tutaj może porobię dla was obiadki. No, obiadki dla was zrobię, wy się rozpakujcie, bo wy tam dużo rzeczy macie. O, szafa dla nas, piękna. To moje.
Troszeczkę.
Tutaj jest miejsce na opaski. Okej. Tak na przykład ja nie chcę tej nosić, to zakładam tą.
A można na miękkie?
Binody też można i jeszcze coś dołożymy, bo taki będzie fajny. O, taki stoliczek dołożyłyśmy, wyczarowałyśmy. Taki stoliczek. Tola, ty telefona nie masz? Pewnie gdzieś mam.
No cud malinka. Naprawdę, Lilciu.
A patrz, tu cały wuj jest.
To jest tak. Gdzieś tam. Tego jeszcze nie zamykam. I kładę moją torbę tutaj. Ja śpię. Nie, na odwrót. Ja śpię tu, ja śpię tu. A może się zamienimy piżamami? Tak. Czy tak lepiej wyglądać? Nie. O tak lepiej wyglądałyśmy. Oj, ale to jest twoje. Ale ja chcę spać tu. Okej.
Ja też byłem.
Okej, tutaj.
Ładny.
Mama mówiła coś o obiedzie. Ciekawe. Mama mówiła coś o obiedzie. O Boże, strojów wam nie wzięłam kąpielowych. O nie, nie będziemy mogli iść na basen. Będziemy, kupimy jakieś nowe. Tato, a ty się jeszcze nie rozpakowałeś, jak my już się po 10 minutach rozpakowałyśmy. O Boże. Czyli ja mam chyba o tutaj. Czyli u mnie wszystko jasne, okej. Mało wzięłam, żona już więcej wzięła niż ja. A dzieci to już w ogóle wzięły. Tola, Pola, co wy tam robicie? Tato, przepraszam, bo idę do toalety. A co wam dzisiaj zrobić? Może szarlotki? Okej, szarlotki. Na początek trzeba dwa ziemniaczki złączyć, oddzielić je. Potem trzeba dać patelnię, nastawić, podgrzać te dwa ziemniaczki i jeszcze dwa połączone. Trzeba je rozdzielić. To jest taki starodawny przepis. Trzeba je oddzielić.
Nie czekać na
Jest taki sam jak ten. Ten też jest tak samy. Tego jeszcze trzeba tak. Ok. Teraz robimy o tak z serem. Ser.
Jakieś
Teraz znowu włączamy palnik.
na pewno straszne.
Dobra, i na razie wam tak zrobimy. Na razie poczekamy, jak ten serek będzie tutaj taki ciemny z przodu. Ok, jest. Połączymy to z ziemniaczkami i wychodzi nam taka pyszniutka szarloteczka. Ok. Teraz ostatni ser. Ok. Zapiekanki gotowe. Teraz tylko jeszcze. Tylko teraz jeszcze tylko. Nożyk, widelec. Nożyk i widelce.
Bardzo fajny ten hotel. Kto chce to do picia? Ja chcę lemoniadkę, ja też. No ja też mogę. To ja z wami razem sobie wszyscy wypijemy lemoniadę. Zazwyczaj mam pijesz kawę albo herbatę. Jak mogłaś to zrobić? A tam. Pomyślałam, gdzie ta Tola już długo w tym kibelku siedzi. A w końcu wyszło. Umyję rączki, to jest taki płyn do mycia rąk. Robiłam dwóje. Tola! To chodźcie dzieci, zasiadamy do stołu. Zapiekanki mamusi. Uwielbiam zapiekaneczki mamusi. Zapiekanki mamusi są pycha. Jak jest zapiekanki mamusi, no to wtedy trzeba, jak się je zapiekanki mamusi, no to trzeba poczekać wtedy na picie. Okej. Pycha zapiekanki mamusi. Niam, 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 niam. Pola, zostaw moją zapiekankę. Dobrze, mamo. Dobrze, dzieci, poproszę dać mi tutaj. Dobrze. Mama, kiedy picie? No dzieci! Czy ja muszę wszystko robić? Nawet prawie mi podgrzałyście. Tak wiemy, prawie ci podgrzałyśmy. Tak, prawie mi podgrzałyście patelnię. No tak, mamuś, wcale ci nie podgrzałyśmy prawie noża. To wy mi nóż czy patelnię podgrzaliście? Nie, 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 wcale noża ani patelni nie podgrzałyśmy. Czyli Tola zrobiła jedno, Pola drugie. No ej, skapłaś się.
Nie, idę do siku. No i no powiedz mega.
Jednoosobowe
Pola. Słodkie dziewczynki, no. Idę się wykąpać. O tak powinno się. Okej. Już. To poczekajcie, poprawię tak fermalkę. Dobrze, lecimy. Płynki, płynki, płynki. Dziewczyny, chodźcie. Już jest wieczorek. Ej, ktoś mi przyjdzie zapalić światło. Ja. Proszę, mamusiu. Dzieci, pozapalajcie światła. Idźcie się przebić w piżamę. Ty na początek, ojciec, idź się przebić w piżamę. Nie patrzę, żoncia. Dobrze, dobrze, dobrze. I tak jak wychodzę. Mężuś, teraz ty możesz iść się kąpać. Dobrze, dziewczynki, ja idę się przebrać. Kolacyjkę zjadłyście, to teraz możecie pooglądać chwilę bajkę. Dobrze, tylko się ubierzemy. Okej, weźmiemy na taty pole, że to już były używane. Dobra, Tola. O Jezus, Tola, do ciebie spadła moja opaska. Niezła ta twoja opaska, powiem ci. No idźcie.
Mogę wejść?
Baja!
Mogę wejść?
Dziewczyny, zgaście, tak jedno zostawimy.
Nawet nóż powiedzą. Wiki Króliczek
Ja się szybko kąpię i zakręcam wodę.
Ty to jesteś naklejkowa dziewczyna.
A patrz, to jest na dole.
Co?
Ale tylko zejdź.
Plik, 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 plik. Na żonci. Żonta ci się kąpałaś, więc powinnaś umyć zęby, dobra. Ja teraz idę.
Idzie.
Kolorach.
Plik.
I mam.
Dobra, lecimy wypluć. A ja też z wami wypluję, dajcie.
Mhm.
Tola, czemu plułaś? Bo się trochę matki szczotką powirowałam. Tola, Tola, Tola. Ty jak zawsze nasza Tola. Lola.
To naklejkę, na naklejkę,
Sio. La, la. Dobra, już wychodzę. Nie marnujemy prądu. Idę Poli dać to.
Mhm.
Przebiorę się w piżamę.
A ja chcę na naklejkę.
I okej. Ale ja myłam włosy. Dobra, to ja sobie pierwsza suszę. Tu, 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 tu. Ej, mam już suche włosy, okej. Jak macie suche, to dobrze. Tu, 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 tu. No. I tak się robi. Chodźcie spać. Dobra, bajkę tylko wyłączymy. Tola, ty oglądasz, Pola, ty oglądasz takie baizmy dla dzieci? Nie, to było dla od 15 lat w sumie. Ja też bym to mogła oglądać tak.
Mamo, tato, gdzie jesteście?
Mamo, tato, gdzie jesteś?
Okej, to był już koniec odcinka. Jak widać, napiszcie w komentarzach, jak mój hotel się podoba, jak moja rodzinka się podoba i pa pa!
Ja też mogę zaprosić?
Pamiętajcie, że to był kanał Wiki Wiki Króliczek.